Dzień dobry Państwu, witam serdecznie, z tej strony kłania się Janusz. Ja do Was przychodzę, moi drodzy, z kolejnym obrazem na dzisiaj, który nosi tytuł Dreamcatcher, czyli łapacz snów. W moim wydaniu, tak to widzę, tak to czuwam i właśnie z taką pozytywną energią chciałbym Was tutaj zostawić. Mam nadzieję, że mi się to uda. Co więcej, <laughs> dodam, zrobiłem dzisiejszy obraz, nagrałem film, jak go tworzę, ale szczerze mówiąc, dopiero tutaj bawię się, patrzę, jak to zrobić, żeby wam to ukazać, bo są pewne rzeczy, które trzeba zrobić, jeśli do tego dojdę, bo po prostu ja lubię do wszystkiego dojść sam, taki jestem już, metodą prób i błędów, ale dochodzę sam i wtedy wiem, że jak coś zrobię, to jestem pewny, jak to ma działać, jak to ma wyglądać i to wygląda tak, jak chcę ja. Więc dzisiaj na tę chwilę właśnie pokażę Wam ten obraz. On wygląda tak, jest do nabycia oczywiście. Format A3 acryle. Jeśli komuś z Państwa się spodoba, to proszę o kontakt mail. W opisie jest, a także w filmie w lewym górnym rogu. Można do mnie napisać, można podzielić się swoją refleksją, bo nie każdy po prostu może ma taką chęć w komentarzu, tak publicznie i woli prywatnie, to też jest taka sposobność, do czego zachęcam też, to będzie miłe, na pewno odpowiem. Co jeszcze? <laughs> Jutro niedziela, jutro kolejny obraz, jaki będzie, jeszcze nie wiem. Zobaczymy, może coś z mojego snu, ale jak ja to mówię często, że na sny nie mamy wpływu. Czasem są takie ciekawe rzeczy, które ja uwieczniam na swoich pracach i dzielę się z wami tym, co dostrzegłem, co zobaczyłem po drugiej stronie. Ku czemu? Nie wiem, po prostu uważam, że są to jakieś wiadomości dla mnie, czasem dla otoczenia. Każdy wnioski wyciąga sam, czy w to wierzy, czy nie wierzy. Ja bynajmniej mam takie sny, miewam takie sny i one dla mnie mają znaczenie.
Takie, a nie inne. I nie zamierzam tego gdzieś tam trzymać w sobie. Po prostu uważam, że chcę się tym podzielić, mogę się tym podzielić. Tak samo każdy obraz jest tworzony w innej energii, w innego dnia, w innych odczuciach. I w ten sposób też wy mnie poznajecie, wiecie, <laughs> może wiecie, może dostrzegacie, odczuwacie to, jakim jestem człowiekiem, a jestem żywy, jestem tutaj, nie jestem wymyślony gdzieś tam. I zresztą mam takie w życiu codziennym też chwile, gdzie ludzie uśmiechają się i słyszę z ich ust, że podoba im się, cenią sobie to, co robię, fajnie. I to też jest bardzo miłe dla mnie, budujące, więc ja będę drążył tą skałę nadal wciąż i zobaczymy, dokąd ona mnie doprowadzi. Mam nadzieję, że doprowadzi mnie tam, gdzie chcę. To tyle, co miałem dziś do powiedzenia dla Was. Siedzę tutaj, już zaraz się zbieram, pójdę zrobić ten film, wrzucę go i życzę Wam spokojnej nocy, miłego weekendu, takiego cichego, ciepłego, pomimo tego, co się dzieje. Może tak, wysyłam Wam ten spokój, ten spokój duszy, bo są rzeczy, na które nie mamy wpływu, a najważniejsze jest, by nie zwariować się, nie dać się zwariować w tym zwariowanym świecie dzisiaj. Więc tą energię Was zostawiam i jeszcze raz dziękuję, że jesteście. Pozdrawiam serdecznie. Dla Was dziś Dreamcatcher. Cześć.